Hej, witam serdecznie w kolejnym odcinku magazynu przygodówkowego. Zaczynamy od tematu odcinka. Niewiele interesujących nowinek poza premierami, poza zapowiedziami dzieje się w światku gier przygodowych. Natomiast ostatnio Pierre Gilhodes, jeden z autorów znamienitej serii Gobliiins, popularnej zwłaszcza w latach dziewięćdziesiątych, z pierwszej części tej serii nagrałem na kanale Let's Playa, zamieścił na swoim facebookowym profilu grafikę z gry mającą być screenem z drugiego poziomu piątej odsłony serii. Prace trwają ponoć dość wolno, natomiast planuje autor zbiórkę na Kickstarterze bądź na innej platformie crowdfundingowej. Na razie informacji wiele nie podał. No natomiast myślę, że jeśli rzeczywiście doczekamy się premiery piątej odsłony Gobliinsów, nawet jeśli mielibyśmy na nią zaczekać dwa czy trzy lata, to będzie to duże wydarzenie w światku fanów point and clicków. A teraz zbiórka, którą warto wesprzeć. Kilka dni temu na Kickstarter trafiła najbardziej klasyczna przygodówka z możliwych, A Trail of Ooze. Point and click z krwi i kości z piękną ręcznie rysowaną grafiką. Akcja gry jest osadzona na małej szwedzkiej farmie, a pokierujemy Majrosem, sarkastyczną krową, której misją jest uratowanie swojego człowieka
The human! They took our human!
i rozwikłanie tajemniczego spisku. Nasza urokliwa krowa mieszkała sobie spokojnie na farmie i nie była świadoma trosk i niepokojów świata zewnętrznego, dopóki w jej otoczeniu nie rozprzestrzeniły się genetycznie zmodyfikowane chemikalia.
When cows fly and when I need something. That's how it works in point and click games, right?
Na ich skutek wszystkie zwierzęta i rośliny zaczęły mutować i zyskiwać ludzką świadomość, a rolnik, który to wszystko widział, został porwany przez agentów ze złej korporacji agrochemicznej.
The Swedish government.
No i w tym momencie Majros musiał wkroczyć do akcji. Wyruszył na misję ratunkową, podążając śladem tych wszystkich chemikaliów. No i tym sposobem poznał wreszcie świat, odkrył spiski, zaczął walczyć z niesprawiedliwością społeczną i stał się też twarzą walki z katastrofą ekologiczną. Jak zapewne zauważyliście po tym skromnym opisie, A Trail of Ooze będzie się charakteryzować sporą dawką humoru, charyzmatycznym głównym bohaterem oraz tym, co w klasycznych point and clickach lubimy najbardziej, czyli zagadkami ekwipunkowymi oraz poznawanie historii właśnie poprzez rozwiązywanie przeróżnych wyzwań intelektualnych. Ponieważ dobre klasyczne przygodówki należy wspierać, aby ten gatunek nie wyginął, przynajmniej w tym tradycyjnym wydaniu, odsyłam Was na kampanię na Kickstartera, gdzie gra celuje w dwadzieścia tysięcy euro, zatem nie jest to bariera nie do pokonania. Po kilku dniach, a dwadzieścia pięć dni przed zakończeniem akcji, autorzy zebrali ponad siedem tysięcy trzysta euro, więc już ponad jedną trzecią normy. Wciąż jednak brakuje sporo do końca, no i w tym momencie wydaje się, że Są dwie możliwości, albo się uda, albo się nie uda. Ja autorów już wsparłem, a czy wy to zrobicie, to zależy tylko od was. Gra przedstawia się na tyle zachęcająco, że myślę, że warto dać jej szansę. Przechodzimy do zapowiedzi odcinka. Krakowskie studio Starward Industries pracuje od jakiegoś czasu nad grą przygodową opartą na twórczości Stanisława Lema, zatytułowaną The Invincible. Tytuł ten bazuje przede wszystkim na powieści Niezwyciężony, a głównym bohaterem jest Jasna, naukowiec ze sporym bagażem doświadczenia, przebywający z misją na Regis trzy w gwiazdozbiorze Liry. Jasna ma luki w pamięci. Kojarzę, że nie przybyła tu z misją sama, lecz towarzyszyła jej załoga, ale nigdzie jej nie widać, więc pierwszym podstawowym celem będzie odnalezienie swoich towarzyszy. Drugim, odkrycie, co tak naprawdę się wydarzyło. Ale to tylko małe problemy, bowiem Regis trzy kryje w sobie coś więcej, jakąś tajemnicę. W trakcie rozgrywki odkryjemy sekrety, które wpłyną na postrzeganie przez Jasną prawdy o samej sobie oraz o całym ludzkim gatunku. I będziemy musieli dokonywać wyborów, a także mierzyć się z ich konsekwencjami.
Activity within radius.
I heard no beeps, and I see no dots. Shit. How?
What?
I found him.
Very well. Now keep your distance and be careful.
It's too late.
What? I can't hear you.
It's too late to keep.
Yasna, what is it? Why is it too late? Yasna, speak to me!
No i na koniec tradycyjnie siedem najciekawszych w mojej ocenie premier września. Toem to gra interesująca i niezwykle oryginalna, zarówno jeśli chodzi o sam sposób rozwiązywania zagadek czy przeróżnych problemów, jak i oprawę wizualną. Nie uświadczymy tu kolorów, ale czerń, biel i odcienie szarości robią klimat. Natomiast rozgrywka polega na wykonywaniu zdjęć i to właśnie za ich pomocą będziemy rozwiązywać problemy napotykanych postaci. No i właśnie pstrykanie fotek będzie tam naszą główną mechaniką. I choć jest to zdecydowanie tytuł niepozorny, to jednak relaksuje, zapewnia dobrą zabawę i przyciąga swoim urokiem, czego dowodem jest aż dziewięćdziesiąt dziewięć procent pozytywnych z ponad trzystu recenzji użytkowników na Steamie oraz cztery i pół na pięć możliwych gwiazdek na Adventure Gamers. Wygląda więc na to, że warto dać Toem szansę.
W Lake powrócimy do połowy lat osiemdziesiątych i wcielimy się w Meredith Weiss, która udaje się na upragniony dwutygodniowy urlop, aby też pracować, ale tym razem nie w branży komputerowej, ale zastępując swojego ojca w rozwożeniu listów w nieodwiedzanej od czasów dzieciństwa rodzinnej miejscowości, czyli malowniczo położonym Providence Oaks. Nie jeden mógłby zapytać, co może być takiego ciekawego w zajęciu listonosza? No i gra odpowiada na to pytanie dość precyzyjnie. Nawiązywanie znajomości, które mogą przerodzić się w coś więcej, w głębsze, a być może nawet długotrwałe relacje. Czy urlop będzie miał konsekwencje i zmieni na zawsze dotychczasowe życie Meredith? O tym zadecydujemy już my. Gra, choć bardzo prosta gameplayowo, ma jednak swój urok, jest wyjątkowo relaksująca i przypomina oglądanie filmu obyczajowego, o którego przebiegu możemy decydować właśnie my, podejmując decyzję. Mam słabość do ładnie wyglądających gier platformowo-logicznych, a wrześniowa nowość A Juggler's Tale wygląda po prostu obłędnie. Wcielamy się w niej w marionetkę Abby, artystkę więzioną w cyrku. Bohaterka całe dnie dostarcza publiczności rozrywki, a noce spędza zamknięta w klatce, tęskniąc za wolnością. Pewnego dnia jednak postanawia uciec i wyruszyć w podróż po zagadkowym świecie. Ale zdobycie wolności kosztuje drogo. Abby odkrywa, że otwarty przed nią świat jest pełen niebezpieczeństw. Dziewczyna ścigana przez bezlitosnych zbirów będzie pokonywać rwące rzeki, przekradać się przez obozy bandytów i unikać pułapek. Jej historię będzie nam opowiadać lalkarz Jack, który jest jednocześnie panem i władcą bohaterki, ponieważ trzyma w dłoniach jej sznurki, czyli sznurki marionetki. Abby jest przez nie ograniczona, ale my możemy z nich skorzystać, rozwiązując zagadki. Szkoda tylko, że będzie ich stosunkowo niewiele, bo gra jest dość krótka. Herkulesa Poirot chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, jest to jeden z najznamienitszych książkowych detektywów, który pojawił się też przy okazji co najmniej kilku gier komputerowych. Jednak dobroduszny Belg kojarzy nam się zwykle z doświadczonym i mocno wiekowym już detektywem, natomiast w grze Agatha Christie Hercule Poirot The First Cases jest on przedstawiony jako dziarski młodzieniec. Wcielimy się w niego, kiedy stawia dopiero pierwsze kroki w swojej detektywistycznej karierze i zostaje zaproszony przez rodzinę Van den Bosch na przyjęcie zorganizowane z okazji ogłoszenia zaręczyn córki. Kiedy nad miastem przechodzi burza śnieżna, uniemożliwiająca gościom opuszczenie majątku dworskiego. Atmosfera się zagęszcza, tym bardziej, że jeden z gości zostaje odnaleziony martwy. Jak to zwykle bywa w powieściach Agaty Christie, tak i tutaj tego rodzaju przygody wręcz przyciągają Herkulesa Poirot. Znajduje się on we właściwym miejscu o właściwej porze, no i natychmiast rozpoczyna swoje śledztwo. Wraz z nim będziemy zgłębiać sekret rodziny Van den Bosch, przesłuchiwać podejrzanych, badać ślady prowadzące do zbrodni oraz popisywać się dedukcją, aby połączyć wskazówki na mapie myśli. Dla mnie zawsze możliwość wcielenia się w Herkulesa Poirot, niezależnie od tego, czy jest stary, czy jednak trochę młodszy, jest wyjątkową atrakcją. Life is Strange True Colors to kolejna odsłona uznanej serii narracyjnych gier przygodowych, no i w niej wcielimy się w Alex Chen, która posiada niesamowity dar, będący jednocześnie jej przekleństwem, mianowicie przeżywania, pochłaniania i manipulowania silnymi emocjami innych. Alex nie postrzega tych emocji w sposób bezpośredni, ale widzi je jako promieniejące, kolorowe aury. Kiedy brat bohaterki ginie w rzekomym wypadku, Alex, mimo że do tej pory starała się wyciszać swoje moce, musi z nich skorzystać, aby odkryć prawdę o śmierci brata i ujawnić sekrety małego miasteczka. Tak jak w poprzednich grach serii Life is Strange i tym razem będziemy podejmować trudne decyzje, które zadecydują o naszej przyszłości. Co ciekawe, będziemy mieć też wpływ na styl ubierania się głównej bohaterki, bowiem w jej garderobie znajdziemy aż dwadzieścia cztery stroje.
Hearing everyone talk about my brother, about the life he had here with all of you, I lost the chance to have that.
What happened to Gabe was a senseless, tragic accident.
It wasn't an accident.
Son, now is not the time.
Alex, are you okay?
Gamedec to bazująca na powieściach Marcina Sergiusza Przybyłka cyberpunkowa gra R P G pozbawiona elementów walki czy też jakichkolwiek sekwencji zręcznościowych. Kierujemy prywatnym detektywem, który zajmuje się tropieniem zbrodni popełnianych w wirtualnych światach. Jest, tak jak część z nas, specjalistą od gier i wnikając do nich zbiera informacje od świadków, przesłuchuje podejrzanych, bada ślady i w mniejszym czy większym stopniu angażuje się w prowadzone przez siebie śledztwa. Co najistotniejsze, historie kształtują podejmowane przez nas decyzje, które tym razem, mogę to powiedzieć z czystym sumieniem, bo jestem już po ukończeniu gry, naprawdę mają znaczenie. Co więcej, często różne zlecenia, które będziemy brać, wzajemnie się wykluczają i finalizując jedno, musimy poświęcić drugie. Warto dodać, że tym razem polskie studio zrobiło grę nawiązującą właśnie do Polski, bowiem akcja toczy się w Warsaw City dwudziestego drugiego wieku. Choć jak dotąd, bo wiem, że są plany zmiany tego stanu rzeczy, gamedec nie posiada dubbingu, to jednak kilka razy można było usłyszeć polskie głosy słuchając komunikatów dobiegających naszych uszu gdzieś z oddali. A same światy są bardzo zróżnicowane, bo też trafiamy do różnych gier. Na kolejną grę studia Freebird Games, autorów między innymi To The Moon, musieliśmy czekać niemal cztery lata. W Impostor Factory główną postacią jest niejaki Quincy, który pewnego dnia został zaproszony na ekstrawaganckie przyjęcie do posiadłości położonej w odosobnionej okolicy. No i nasz bohater przyjął zaproszenie. Posiadłość, do której trafił, była nie tylko odosobniona, ale także ekstrawagancka, bo w łazience mieściła maszynę czasu. No i Quincy mógł umyć ręce, załatwić wszystkie swoje potrzeby, no i jednocześnie powrócić do przeszłości. Jak piszą autorzy, w końcu ludzie zaczęli umierać, no bo taka już ich natura, a do tego gdzieś po drodze zrobiło się trochę Lovecraftowsko, no i nie zabrakło nawet macek. Czyli wiecie, Cthulhu, Day of the Tentacle i te sprawy. Ale ten opis to jedynie około jednej trzeciej tego, o czym ta gra jest naprawdę. Głównymi cechami gry są ponoć historia, <laughs> która sprawi, że obrzucimy ekran przekleństwami. Jeśli tak, to będzie pierwsza gra komputerowa, która by mnie do tego skłoniła. Połączenie gry przygodowej z estetyką klasycznego R P G, dialogi, które wyglądają tak źle, a jednak czyta się je tak dobrze, skoncentrowana forma bez wypełniaczy i marnowania czasu oraz długi kod. No i myślę, że ten ostatni argument może sprawić, że Impostor Factory zostanie uznane grą wybitną. Ja jeszcze nie grałem, ale sądząc po ocenach, których jest już prawie trzy i pół tysiąca, a aż dziewięćdziesiąt sześć procent z nich to noty pozytywne, trzeba chyba powiedzieć, że mamy do czynienia z kolejnym hitem studia Freebird Games. I to już wszystko w kolejnym odcinku magazynu przygodówkowego. Tym razem czekało na nas sporo interesujących premier i oby stawało się to powoli tradycją. Miejmy taką nadzieję. Do zobaczenia prawdopodobnie za około miesiąc. Pa, pa!